Hej, siemanko, ja jestem wkurwiony, a to jest kolejna odsłona Clash Royale. Dzisiaj wpadłem na bardzo ciekawy pomysł. Stworzę serię tutaj, jeśli chodzi o Clash Royale. Będzie to seria po pojedynków, sparingów tak zwanych. I tu właśnie mamy pierwszego chętnego. Jest to Fallen Angel ode mnie z klanu, od nas z klanu. I teraz właśnie spróbujemy się z tym zmierzyć. Z tym gościem, no zobaczymy. No i jest, dobra, ładuje, ładuje nam. Sprawdzimy się tutaj z kolegą. A on tu jest silniejszy, ale zobaczymy, co z tego będzie. No czekam. No tutaj wyrzucił tego, tą wieżyczkę wyrzucił. Ja tu będę poczekam. Tutaj, a jednak tutaj też puścił giganta. No zobaczymy, zobaczymy, co z tego będzie. Puszczę to jeszcze gobliny. Mam nadzieję, że z nim wygram, że nie będzie wstydu. Co on sobie myśli? Co on, co on, co on kombinuje tutaj? Dobra, sprawdzę moje bombermany. Bo już mam dzisiaj już na piątym levelu mam bombermana. O, tu puścił, no. Zobaczymy, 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 zobaczymy. Puścił tego dupnego skurwysyna z bombą. Ale tu idzie, idzie. Oj, może przegrać tutaj nasz kolega. U la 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 la. Ale będzie chyba teraz wściekły tutaj na czacie. Zobaczymy, co będzie. A jeszcze tutaj domek, domek barbarzyńców. Ale mnie to, mnie drażnią ci barbarzyńcy, oni są bardzo silni. Oni są bardzo silni. Ale sobie nie poradzi chyba. Dobra, czekamy, czekamy, puścimy paladyna. Ten domek to on... O kurwa, on też puścił paladyna. No i teraz się właśnie spotkały dwa paladyny i jeszcze jego dwa barbarzyńcy. Ja puszczam trzy gobliny. Tutaj przez rzeczkę rzucają ładnie, łucznie, a jeszcze puścił szkieletory. No żeż w mordę. Może te łuczki wszystko powstrzymają. A jednak jeszcze barbariany przeżyły. Muszę poczekać, aż ten dom, domek zniknie. Ten domek może zniknąć. Za chwilę. Ja tutaj, o, tu jeszcze puścił. Dobra. Teraz przygrajmy trochę na czas. Ten domek tam puścił, on się boi teraz. Się teraz będzie bał. Ja tu użyję mojego bombermana. No, ten, powiem wam, że ten, ta wieżyczka z tym, bom, z tym bombermanem jest bardzo silna. Dobra, puścimy tu smoka na niego. Spró- spróbujmy to teraz zagrać na czas. Spróbujmy to zagrać na czas. Ja jeszcze czuję, że on jeszcze będzie chciał paladyna mi tutaj puścić. No, sześćdziesiąt sekund. No i dobra. A i rozwalił mój ten. Mój domek. A kurwa, puścił barbarzyńców. No szlak by to trafił. Dobra, tutaj jeszcze. A dobra, dobrze wyczułem teraz ten moment. Dobrze wyczułem ten moment. To będzie bardzo ciekawy moment teraz. A on też puścił. Kurde mać, normalnie. Teraz to się nie poskładam. Ale tu jeszcze walą z boku. Tu jeszcze walą. Tu jeszcze mój z boku zwali i to będzie ciekawe. Aj, kurde, osiemset czterdzieści H P.
No muszę tutaj puścić. Kurde, mogłem puścić drugiego paladyna, ale to zrąbałem. Ale to zrąbałem. Tam jest osiemset H P tego budynku. No i może to ugram, może to ugram, zobaczymy. Może to ugram, będzie ciężko. Tutaj roznieść gościa. Kurde mać, i nie udało się tutaj tak zbytnio tego wszystkiego ogarnąć. No, będzie walka do ostatniej. Do ostatniej. A Jezu, co ja to zrobiłem? Ale zrobiłem błąd. Zrobiłem błąd, straszny błąd zrobiłem. Teraz może mi zjechać cały, cały mój tonhal. Kurde mać. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie. O ja pierdzielę. I jest kurde. Ale się mu udało, ale ja to zrobiłem ten błąd, ale zrobiłem straszny, straszny błąd. Dobra, Falange wygrał. Może damy na remis, może damy rewanż. Hmm. Co to będzie? Wpisz mu, wpiszmy rewanż tutaj gościowi. Może. Zobaczymy, dobra. Tutaj damy opis, ktoś chętny. Zobaczymy, co z tego wyniknie tutaj. Wstyd było przegrać. No, powiem Ci, że fuksem. Dobra, ktoś się odpalił. Znów ten Falanger, zobaczymy. Kurde, mać, mogłem przynajmniej karty zmienić. Mogłem przynajmniej, kurwa, karty zmienić. Nie zmieniłem tych kart pieprzonych. No i znów tak, tak samo zaczyna. Dobra, ja poczekam chwilę. Poczekam na jego ruch. Spróbujmy to zagrać na czas. Tutaj. Nie mam pomysłu. Tu mam paladyna, tu mam smoka. Strzały. Co on tu puścił? On puścił tego. Ja sobie, ja sobie tu poczekam. Poczekam sobie tutaj. Puszczę tu smoka na razie. Chociaż z tym smokiem to był błąd. Z tym smokiem, kurwa, to mógł, to mógł być błąd. On tu znów puścił giganta. Zaczyna tak jak przedtem, tylko że przedtem nie, nie zaczął z domkiem. Tutaj puszczam paladyna. Zobaczymy, co to będzie z tego, z tego paladyna. No, o, tutaj te barbareny trochę przeszkadzają. Powiem szczerze, że ten domek to jest istna masakra. Z tymi barbarenami też to mam, na razie nie używam. Próbuję to używać. No, ten domek go na razie... A, puścił paladyna, dobra. Ja puszczę Pekkę, zobaczymy, co Pekka zrobi. Pekka, ale tu Pekka <laughs> pękła. Pękła przy tym paladynie. Jak guma. Dobra. Goblinsy. Puścimy. Kurwa, te barbariany pieprzone, on mi tu zajedzie to. No chyba nie ogarnę gościa znowu po raz drugi, ale przedtem, przedtem nie powiecie, ale było bardzo, bardzo blisko. No i znów te barbariany pieprzone. Tylko żeby domku zaraz nie uruchomił, bo mnie szlak trafi. Dobra, ma... Teraz albo wyskoczy paladynem, albo znów gdzieś domek postawi.
Pieprzony, czemu ta pierdolona wieżyczka nie chce się w ogóle usunąć? <clears throat> Dobra, puścimy tutaj szkieletony. Dobra, jest, nie ma tej pieprzonej wieżyczki. Teraz, teraz możemy zacząć coś myśleć o jakimś ataku, chociaż on tu już zbiera eliksir. Ja czekam na eliksir razy dwa. Dobra, puszczę tutaj pekkę teraz. Co on tu ma za magię? Tu nie ma żadnej magii. A, tu puścił, kurde mać. Normalnie teraz to muszę to... Dobra, teraz druga strona będzie atak. Zobaczymy. Aj, no i masz, babo placek. Puścił, kurwa, tego jebanego paladyna. To tak nie może być, to tak nie może być. O Jezusie, kochany. Pieprzone. Kurwa, to będzie zacięta walka chyba do... Zobaczymy, teraz od tej strony puszczę paladyna. Zobaczymy, co to będzie. On teraz właśnie użył, użył właśnie siedem eliksiru na, na ten domek. A je, kurwa, mogłem poczekać z tymi strzałami. W pizdu. No i teraz tutaj jest... Ależ to będzie zacięta walka. To będzie zacięta walka, powiem wam, do ostatniej, do, do ostatnich sekund. Ciekawi mnie, czy jest tu w ogóle remis. Jest tu możliwy remis? Kurwa, znów, znów, znów ten błąd ten sam zrobiłem. No i niestety, kurwa, na dziesięć sekund przegram. O mój Boże, o mój Boże, co ja zrobiłem? Kurwa. Ale nie było to tak źle. No on jest silniejszy, on tu ma piąty level, ja mam czwarty level dopiero. Silny jest, no niestety. Nie udało się po raz drugi. Druga porażka. Ale przedtem było, przedtem było blisko. A tutaj już jakiś Kowinku. Okej, dobra, spróbujemy się z nim. Z tym panem. No. Dobry jesteś tam, dostałem. No zobaczymy, zobaczymy teraz, tutaj zobaczymy na Kowinku. Good luck, co ja mu tu dam? Chłopie, kurwa, ci tu kciuki poślę, synek. Dobra, jedziemy z tym koksem. Zobaczymy. Oj, tutaj się rozpłakał ten kolega. Puszcza tu minki. Aj, kurwa, nie lubię tego moździerza jebanego. Ten moździerz jest dobry na smoki, powiem wam szczerze. Puścił te kościotrupki. Te kościotrupki są słabe, wiesz? Jak to będziesz oglądał, to już ci mówię od razu, żebyś tego nie, nie dawał więcej. Zmień sobie skład, bo one są do dupy tak według mnie. Dobra, pierdolony moździerz, trzeba go rozwalić. Jest, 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 dobra. Fajnie idzie. I też ma Barbarenę na, na pierwszym levelu. Myślę, że ogarnę gościa. Myślę, że ogarnę gościa tutaj. Dobra, one sobie tu powinny poradzić teraz. No i puścił smoka, dobra. O Jezu, co ja to zrobiłem? Kurwa, znów się gubię tutaj. Czuję tu presję teraz przy tym wszystkim. No i tak to będzie właśnie. Też tutaj kość, ale on tu ma... Aha, on tu ma kościotrupę na piątym levelu, także... No to dobrze, dobrze. Kurwa. Kurwa, kurwa, co ja robię tutaj teraz? Się nie mogę opamiętać w ogóle.
No. Aha, on tu ciągle atakuje od prawej strony. Teraz spróbujmy go wejść w-, od lewej strony. Ja jeszcze załaduję chwilę. Dobra, te barbarzyńce one na pewno pójdą na strzała. No nie poszły na strzała, no Jezus. Dobra, puszczam teraz konika. Nie pamiętam, czy on miał konika. O, dobra, i on teraz pewnie puści kościotrupy, jak mi na złość. Nie puścił giganta. Blokuje teraz cały jego... Jedna czwarta jego defu bije w mojego konika. Kurwa, muszę... Te koniki są coraz trudniejsze do ogarnięcia według mnie. Najlepiej to chyba zacznę grać. Aha, bo jeszcze te miniony mam. Jeszcze miniony teraz. Dzisiaj właśnie poszły mi wole na kolejny level. No i tutaj może być blisko. Kurde, ale zrąbałem. Ale zrąbałem. Dobra, podejdziemy tutaj jeszcze bombermanem. Teraz szybko. Mamy pięćdziesiąt sześć sekund na wykorzystanie tego. Dobra, puszczę pekkę. Może ta pekka będzie... A, ja co ja to zrobiłem? Jezus. Dobra, może tutaj jeszcze posprzątam to. No nie posprzątałem niestety. Dobra, puszczę tego. O, ups, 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 ups. On teraz będzie grał na czas. A tam ma czterysta siedemdziesiąt. On chyba o, o tym nawet nie wie. Będzie chciał uderzyć w... O Jezu, ale mi to fajnie ściągnął tutaj. Dobra, puśćmy do tej strony. Tą, tą stronę ma zajętą. Dobra. O, i znów puścił tego skurczybyk, znów puścił tego golema, no. E, golema, giganta. Co ja to mówię? O Jezusie, o. No i cały szlak by trafił całego. A twardy jest, on się tutaj bardzo dobrze broni. Bardzo dobrze się broni, z tego co widzę. Skubany dobry jest, nie powiem. Trzy sekundy, ale to zrąbałem, ale to zrąbałem. Szybko załaduj smoka, gościu, gościu, gościu. Znów przegrał na te pieprzone sekundy. To jest właśnie ta gra, gdzie to jest trzysta siedemdziesiąt. Uff, dobra, jeszcze się udało tutaj obronić. Kurde mać. No, będzie, będzie walczył. Nie powiem. Ja muszę chyba zmienić karty. Chyba musiał zmienić karty tutaj. Nie jestem do końca pewny, czy to zmienię. No. Dobra, teraz, kurde, zro-, zrobiłem błąd. Nie. Dobra, dobrze zro-, zrobiłem. Kurde, ale ja jestem ślepy, ja jestem ślepy, jestem bardzo ślepy. Nie widziałem tamtego, że to tam tak H P zjechało. Dobra, teraz będziemy atakować tutaj. Będziemy czekać teraz na... Będziemy teraz czekać szybko na ten. Yy, będziemy czekać na strzały. No tutaj, ale tutaj może tu jeszcze z tej strony się coś wyciągnie, no nie wiem. Zobaczymy. No jest, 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 jest. Jezu, teraz jak on tu podejdzie. Dobra, jest wygrana, jest wygrana, mamy cię, gościu. Jest, jest, wygraliśmy, super. Nie, nie wygraliśmy. czternaście H P ten budynek ma, o no, oh my god. Ten budynek ma czternaście H P, ja myślałem, że już wygraliśmy. Kurde mać, kurdwa mać, kurde mać. Ładujemy.
Mm, to minuta czterdzieści jeden, no teraz to już nie wiem. Teraz to już na pewno, teraz to już na pewno wygrałem. Dobra, puszczam ostatnie strzały. Ale się przestraszyłem. O, bardzo dobrze. Ten Kowin Q ma dziewięćset pucharów, ja jestem słabszy. Well played. Dobra. Jest, udało się z nim wygrać. O, rewanż. Chciał, chciałby rewanż. Mm, czekajcie, czekaj, czekaj kolego, czekaj. Ja to tak się nie będę bawić w to. Ja myślę... Co on tam miał? Sprawdzimy. Aha, on myślał, że ten mam. No to zmienimy sobie na to. I te gobliny. Gdzie są gobliny? Kurde, a użyję tego, co tamten używał. Przeciwnik. Dobra. Wezmę to. I jeszcze sobie wezmę, wezmę sobie jeszcze tego kanona spróbujmy. Szkoda, że go nie mogę podnieść. Kanona zamienimy za co? Ciu, zróbmy taki, taki próbny skład. Dobra. Dawaj mu napiszemy. Tu pisze, broni się nieźle, to też jakiś dobry jesteś. Dobra. Ja zmieniłem karty, nie, nie wiem jak on, ale ja właśnie zmieniłem karty. Dobra. Heh, będziemy grać teraz na czas. Postawiam wszystkie wieżyczki. Poczekam jeszcze na domek. Ciekawe, co on teraz sobie myśli. O, rozpłakał się. A tu nie ma co się płakać, nie ma co płakać, jest dobrze. No on tutaj, proszę bardzo. On tu też teraz będzie grał na czas. No, może być ciekawie. Ja tu puszczam kolejny domek. Domek z barbarianami będzie. No. I to jest właśnie pyk, pyk, pyk. To myślę, że to będzie dobre. To będzie dobre. Powiem wam szczerze. No i co teraz? I co teraz, panie kolego? Co teraz? Będzie się próbował bronić. Czemu ten kanon nie chce strzelać? Kurwa, co on tylko w powietrze strzela? Ten kanon? Dobra, będziemy się bronić na chwilę. Będziemy to próbować ty, tych obron używać. Tutaj. A później pod koniec, pod koniec wyjadę smokiem. A, chłopie, strzały ci nic tu nie pomogą przy takim ataku. Dobra, on teraz się będzie... On teraz się będzie produkował, żeby tu wejść. A ja na spokojnie uderzam smokiem. Ja na spokojnie uderzam smokiem, mam dobrą... No i teraz, o, już jest tutaj, już powoli się tu robi. On też wyskoczył smokiem. Dobra, dobra, dobra. Czyli znamy już wszystko. Będziemy się bronić teraz. Będziemy się teraz bronić.
Aj, tutaj mu teraz postawię mu ten domek, mu tu postawię. No i dobra. I on teraz się będzie próbować... No... Postawimy kanona. Nie wiem, czemu ten kanon pieprzony nie chce strzelać. A tam Barbarian jeszcze poleciał mu. O, się chłopak zdenerwuje chyba. Chyba się zdenerwuje. Poczekajmy jeszcze chwilę. A postawiłem, dobra, drugi. To może być dobre, powiem wam szczerze. To może być dobre, dobra. Puszczam tutaj kolegów. Chwilę poczekam jeszcze. Niech oni się tu produkują. Poczekamy. Aha, on ma teraz eliksir razy dwa, czyli to, no dobra. Stawiam kolejny domek. Su- powiem wam, te domki są super. Tylko trzeba właśnie, o, gościa wkurzyć tutaj. Tu jeszcze kanona postawimy, kolejne, <laughs> kolejnego kanona. Nie, nie, to tam było ten. Tu postawimy, o, jaką obronę teraz robimy, ale on się musi tam wkurzać, ale on tam musi ciskać, kurwa, tym telefonem. Ale on się tam musi produkować. On ma, on ma wciąż eliksir razy dwa. On nie wie już chyba, co ma robić. A ja tu sobie spokojnie, o. A ja tutaj, dobra, tutaj teraz puszczam smoka. Smok myślę, że pozałatwia wszystko. I teraz jeszcze, jeszcze tu obrona, jeszcze jedna. Ale mam obstawione teraz, mam taką obstawę. Tylko teraz on chce, on dobrze wie, on teraz będzie bronił tego prawego budynku, że ja tam nie mógł wejść. No, może być ciężko, może być ciężko teraz. Dobra, puszczamy. Aj, chyba... Dobra, poczekamy na smoka, poczekamy na smoka. Na smoka chwilę poczekamy. No on teraz, o kurde, on teraz może być blisko tutaj mi uderzyć, dobra. Teraz i puściłem smoka, puściłem smoka teraz i... Do tego jeszcze puścimy tego gobliny, on to on też puścił smoka, ale bez sensu, bez sensu strasznie. Co on ma? Razy dwa? To jest niemożliwe. Dobra, kanona, kanona. Oj, dwie minuty trzydzieści sekund doliczone. Próbowałbym z tamtej strony uderzyć. Uderzyć z lewej strony. Dobra, poczekajmy, załadujmy to wszystko. Tutaj jeszcze puszczę tego. Dobra. Robimy nalot z tamtej strony. No nie ma niestety, no. Nic, nic innego tu nie poradzę. On teraz tam się zgubił troszkę. A, tam puścił łuczników. No, łuczniki to są dobre. U la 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 la, mogę tutaj wtopić za chwilę. Jeśli się nie zacznę dobrze bronić. Dobra, idą tutaj kościotrupy. I jeszcze tutaj postawię. Bach, bach, dobra, niech się tutaj męczy chłopak. Tam puszczę smoka od tamtej strony, dobra. Tam barbareny teraz będą dochodzić, ten smok będzie non stop blokowany. Co mnie bardzo cieszy. Tutaj jeszcze damy tego. A i co pan jest? Zgubił się pan. O, bo to będzie długa walka. To jest długa, to jest chyba moja najdłuższa walka tutaj. Teraz.
Dobra, puścimy tutaj jeszcze tych wariatów. O kurwa, o kurwa, o kurwa, może być bardzo, bardzo, bardzo kitowo. Jeszcze obrona, jeszcze tu obrona u mnie skutkuje. I teraz puszczę te szkieletony. Myślę, że teraz pod... Jeśli on użyje teraz strzał, jestem w dupie. Aj właśnie, użył tych strzał pieprzonych. Dobra, ja tu stawiam kolejny budynek. Ależ ta walka jest zacięta, tu chyba nikt nie wygra. Nikt tu chyba nie wygra teraz. Przedtem wygrałem dość fajnie. Dobra, próbujmy teraz podejść tamto. Jest kolejny, stawiam kolejnego kanona. I teraz... Czy to się uda, czy nie? Oj, wszyscy mają... O kurde mać, kurde mać. O pierdziele, zapomniałem. O tym, kurde, ale, ale to zrąbałem. Teraz straciłem już całą moją obronę. Uff, ale zacięta walka, nie powiem, bardzo zacięta walka. czterysta pięćdziesiąt pięć, tam ma, tam ma sześćset dwanaście, no nie wygram, no nie ma szans. Dobra, jeszcze się, jeszcze będę stawiał budynki obronne. Bardzo super, bardzo mi się teraz ta strategia podoba. Tu jeszcze obstawię, już mam cztery budynki obronne obstawione. Będziemy ładować smoka. Będziemy ładować smoka. Kurwa, ale to zjebałem, ale to zjebałem. Niesamowicie teraz. Jeśli teraz mi czas się uda. Ale on też tam puścił smoka. No by to, o Jezusie Marysienki, o Jezu, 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 czterysta dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt H P. Ja pierdolę, osiem sekund do tego i wygrał. No skubany, no co za walka była. Ja pierdzielę, ta walka chyba z dziesięć minut trwała. O Jezusie. Co to za walka była. O, masakra, masakra, istna masakra. Uuu. Nie, nie. Już dość. Już dość na dzisiaj. I właśnie. Mam pomysł, żeby prowadzić takie serie, jeśli chodzi o Clash Royale, czyli takie sparingi w klanie. Zobaczymy, co z tego będzie. Na razie mamy pierwszy... Pierwszy mamy taki sparring. No, bo zaraz ja wezmę baraki budowle. Dobra, spoko. Dobra, to nic. To tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, o tą serię. Dobra, nazwijmy to nową serią tutaj Clash, Clash Royale. Trzymajcie się ciepło, cześć.